Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Skrzyżowanie to punkt, w którym łączą się dwie lub więcej dróg. Skrzyżowania są szczególnie niebezpieczną częścią drogi, ponieważ ścieżki pojazdów mogą się przecinać, automatycznie prowadząc do wypadku. Według statystyk wypadki na skrzyżowaniach, przejeżdżanie przez nieuregulowane skrzyżowania i zjazdy są drugim najczęstszym rodzajem kolizji, występującym natychmiast po uderzeniu w nieruchomy obiekt. Istnieje wiele różnych typów skrzyżowań, które są podzielone na kategorie według liczby dróg łączących się na skrzyżowaniu i ich lokalizacji. Najczęstszym typem jest konwencjonalne skrzyżowanie z cztery drogami. Istnieją bardziej złożone, takie jak skrzyżowania typu Y i ronda. Dostęp może być kontrolowany przez sygnalizację świetlną, znaki drogowe lub zasady mijania. Skrzyżowania nieregulowane. Nieuregulowane skrzyżowania są zwykle używane tam, gdzie niskie natężenie ruchu nie uzasadnia instalacji dodatkowych urządzeń kontroli ruchu lub gdzie takie urządzenia kontroli ruchu mogą nie działać skutecznie i mogą dezorientować kierowców. Przejeżdżając przez taki obszar, należy przestrzegać zasad przejeżdżania przez nieuregulowane skrzyżowania i zachować ostrożność. Dwa najbardziej rozpoznawalne typy nieuregulowanych skrzyżowań to węzły autostradowe i ronda. Węzeł autostradowy. Węzeł autostradowy to skrzyżowanie dwóch autostrad na różnych poziomach z drogami łączącymi, które przenoszą ruch z jednej autostrady na drugą. Główną zaletą węzła autostradowego w porównaniu z konwencjonalnym węzłem kontrolowanym jest to, że ruch może wjeżdżać na autostradę lub z niej zjeżdżać bez zatrzymywania się lub kolidowania z innymi pojazdami znajdującymi się już na autostradzie. Zmniejsza to natężenie ruchu i umożliwia przejazd większej liczby pojazdów przez skrzyżowanie. Pierścień rondo to inny rodzaj nieuregulowanego skrzyżowania, na którym ruch odbywa się wokół wyspy pośrodku. Pojazdy znajdujące się w pobliżu skrzyżowania muszą ustąpić pierwszeństwa pojazdom znajdującym się już na rondzie. Należy zawsze zwracać uwagę na pieszych i rowerzystów. Niektóre ronda są kontrolowane przez znaki pierwszeństwa i dodatkowe oznaczenia chodników, ale nie zmienia to zasad. Znaki drogowe.
Znaki drogowe mogą być instalowane bezpośrednio na skrzyżowaniu lub na dojazdach do niego. Znaki ostrzegawcze są zwykle instalowane na dojazdach do skrzyżowania, podczas gdy znaki nakazu są instalowane bezpośrednio na nim. Znaki ostrzegawcze takie jak skrzyżowanie, sąsiednia droga drugorzędna, skrzyżowanie w kształcie litery T, skrzyżowanie w kształcie litery Y lub skrzyżowanie typu rondo informują o tym, że przed skrzyżowaniem znajduje się skrzyżowanie i dostarczają informacji o tym, w jaki sposób pasy ruchu łączą się ze sobą. Inne znaki ostrzegawcze, takie jak zwężenie drogi, są umieszczane przed skrzyżowaniami i ostrzegają o łączącym się ruchu, dzięki czemu można wcześniej zmienić pas ruchu i zachować szczególną ostrożność. Znaki pierwszeństwa przejazdu, takie jak ustąp pierwszeństwa, stop, różne znaki kontrolujące zajętość pasa ruchu są instalowane tuż przed skrzyżowaniem. Znaki pierwszeństwa na nieuregulowanych skrzyżowaniach na nierównych drogach informują o kierunku jazdy i ograniczeniach skrętu. Znaki pierwszeństwa przejazdu są zwykle umieszczane bezpośrednio nad pasami ruchu. Prawo pierwszeństwa na skrzyżowaniach. Na nieuregulowanych skrzyżowaniach kierowca musi ustąpić pierwszeństwa wszystkim pojazdom, które już wjechały na skrzyżowanie. Jeśli dwa pojazdy wjadą na skrzyżowanie w tym samym czasie, kierowca z lewej strony musi ustąpić pierwszeństwa kierowcy z prawej strony. O ile nie wykonujesz chronionego skrętu w lewo pod sygnalizacją świetlną z zieloną strzałką, musisz ustąpić pierwszeństwa nadjeżdżającym pojazdom i pieszym przekraczającym nieuregulowane skrzyżowanie na głównej drodze. Jeśli przed skrzyżowaniem znajduje się znak pierwszeństwa przejazdu, należy zwolnić i ustąpić pierwszeństwa wszystkim pojazdom na drodze chronionej. Jeśli przed skrzyżowaniem znajduje się znak stopu, należy całkowicie się zatrzymać i przepuścić wszystkie pojazdy. Na skrzyżowaniu, na którym wszędzie ustawione są znaki stopu, pojazd, który zjeżdża pierwszy, ma pierwszeństwo przejazdu i wjeżdża na skrzyżowanie jako pierwszy. Jeśli dwa pojazdy wjadą na skrzyżowanie w tym samym czasie, kierowca z lewej strony musi ustąpić pierwszeństwa kierowcy z prawej strony. Wjeżdżając na ulicę z alei, podjazdu lub skrzyżowania w kształcie litery T, należy ustąpić pierwszeństwa wszystkim nadjeżdżającym pojazdom i pieszym przekraczającym skrzyżowanie na głównej drodze. Należy ustąpić pierwszeństwa przejazdu wszystkim pojazdom służbowym, strażakom, policjantom, karetkom pogotowia, gdy migają one czerwonymi lub niebieskimi światłami i trąbią. Nawet na równorzędnym nieuregulowanym skrzyżowaniu należy zjechać na pobocze i zatrzymać się. Nie wolno przejeżdżać, dopóki pojazd ratunkowy nie przejedzie. Jeśli już ruszyłeś, opuść skrzyżowanie, zanim się zatrzymasz. Skrzyżowanie nieuregulowane jest jednym z najczęściej spotykanych typów. Jest to skrzyżowanie dróg, na którym nie ma sygnalizacji świetlnej ani znaków drogowych wskazujących kierunek jazdy. Ten typ jest bardzo powszechny na obszarach wiejskich i mieszkalnych. Ogólnie rzecz biorąc, pas do wymijania jest określany na podstawie kolejności nadjeżdżania i wzajemnego ustawienia pojazdów. Chociaż w większości przypadków nie trzeba całkowicie się zatrzymywać, należy zwolnić i obserwować ruch poprzeczny przed wykonaniem manewru wyprzedzania na nieuregulowanym skrzyżowaniu. Wjazd z prawej strony nie daje automatycznie pierwszeństwa przejazdu i nie zwalnia z obowiązku zwolnienia przed wjazdem na skrzyżowanie. Prawo pierwszeństwa na nieuregulowanych skrzyżowaniach, jeśli nie ma znaków drogowych lub znaków drogowych, które pomogłyby Ci określić Twój pas ruchu. Zachowaj ostrożność i skorzystaj z poniższych prostych zasad, aby określić, kto ma prawo pierwszeństwa na skrzyżowaniu nierównych dróg. Pojazd, który nadjechał jako pierwszy, ma pierwszeństwo przejazdu. Jeśli dwa pojazdy nadjeżdżają mniej więcej w tym samym czasie, kierowca pojazdu z lewej strony musi ustąpić pierwszeństwa kierowcy pojazdu z prawej strony. Podczas wykonywania skrętu w lewo należy ustąpić pierwszeństwa wszystkim nadjeżdżającym pojazdom. Przeczytaj również, w których krajach montowane są samochody marki Volkswagen. Jak zachować się na nieuregulowanym skrzyżowaniu. Zbliżając się do skrzyżowania należy zwolnić, nawet jeśli w zasięgu wzroku nie ma innych pojazdów. Jeśli samochód już wjechał, pozwól mu bezpiecznie przejechać. Rozejrzyj się w obie strony, aby upewnić się, że nie nadjeżdżają z dużą prędkością inne pojazdy. Jeśli inny pojazd nadjechał w tym samym czasie co ty, a samochód znajduje się po twojej prawej stronie, ustąp pierwszeństwa przejazdu. Pamiętaj, że prawo pierwszeństwa nie musi być używane przez cały czas i możesz z niego zrezygnować, aby uniknąć potencjalnie niebezpiecznej sytuacji. Skrzyżowanie z pierwszeństwem przejazdu i skrzyżowanie nieuregulowane. Wszyscy wiemy o priorytetach zasad ruchu drogowego na skrzyżowaniu dróg nierównych. Jest to system wymijania, w którym kierowca pojazdu musi ustąpić pierwszeństwa pojazdom zbliżającym się do skrzyżowania. Pojazd skręcający w lewo musi ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z naprzeciwka. Jak jednak należy stosować tę zasadę w praktyce? Zasada ta ma zastosowanie do wszystkich skrzyżowań, na które nie nakładają się znaki pierwszeństwa, sygnalizacja świetlna lub sygnały regulatora ruchu.
w tym sąsiednie drogi i obwodnica. Nie ma znaczenia, gdzie znajduje się skrzyżowanie, w obszarze zaludnionym lub poza nim, i niezależnie od jego typu, skrzyżowanie typu T, rondo lub inne. Ważne, jeśli na przejeździe kolejowym znajduje się nieuregulowany przejazd kolejowy, pierwszeństwo przejazdu zawsze należy do tramwaju lub pociągu, niezależnie od jego lokalizacji i kierunku ruchu. Trajektoria przejazdu przez skrzyżowanie nierównych dróg. Skręt w lewo zawsze rozpoczyna się z pasa najbardziej wysuniętego na lewo, a jeśli pasy sygnalizują kierunek, należy użyć pasa do skrętu w lewo. Skręcając w lewo w celu zbliżenia się do drogi dwukierunkowej, należy zastosować najkrótszą możliwą trajektorię. Skręt w prawo zawsze rozpoczyna się od skrajnego prawego pasa w kierunku ruchu, a jeśli istnieją wskazania dotyczące kierunku ruchu, należy użyć pasa do skrętu w prawo. Skręcając w prawo, aby wjechać na drogę dwukierunkową, należy wybrać najkrótszą możliwą drogę. Skrzyżowania i zakręty. Około połowa wypadków drogowych ma miejsce na skrzyżowaniach. Bardzo ważne jest, aby zbliżać się do skrzyżowania z prędkością umożliwiającą ustąpienie pierwszeństwa pojazdom. Podstawową zasadą na drodze jest trzymanie się lewej strony. Zasadniczo, jeśli skręcasz w drogę innego pojazdu, musisz ustąpić mu pierwszeństwa. Podczas skręcania na skrzyżowaniu dróg równorzędnych należy ustąpić pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z naprzeciwka, skręcającym w lewo oraz pojazdom znajdującym się po prawej stronie. Jeśli ty i nadjeżdżający pojazd skręcacie w prawo, oba pojazdy muszą przejechać przed sobą. Jeśli inni kierowcy nie ustąpią ci pierwszeństwa, nie stwarzaj niebezpiecznej sytuacji dla nich lub dla siebie. Należy również ustąpić pierwszeństwa pieszym. Na skrzyżowaniach o równorzędnym znaczeniu pojazd jadący drogą, która się kończy, musi ustąpić pierwszeństwa wszystkim pieszym przechodzącym przez jezdnię lub pojazdom jadącym drogą, która jest kontynuowana, chyba że zaznaczono inaczej. Powinieneś zasygnalizować, co zamierzasz zrobić, aby inni kierowcy o tym wiedzieli. Upewnij się, że kierunkowskaz jest wyłączony po każdym skręcie lub zmianie pasa ruchu. Jeśli kierunkowskazy nie działają, nie są dobrze widoczne lub samochód nie jest wyposażony w kierunkowskazy, podczas skrętu w prawo lub zatrzymania należy użyć sygnału ręcznego. Zawracanie należy zaplanować z wyprzedzeniem, aby znaleźć się po właściwej stronie drogi i mieć wystarczająco dużo czasu na wskazanie miejsca skrętu. Skręty w lewo należy wykonywać po lewej stronie drogi. Podczas wykonywania skrętu w lewo, zasygnalizuj skręt w lewo. Trzymaj się lewej strony drogi, na którą wjeżdżasz. Jadąc drogą wielopasmową, należy skręcić w lewo z lewego pasa lub pasa ze strzałką na chodniku skierowaną w lewo. Podczas skręcania w lewo lub w prawo należy ustąpić pierwszeństwa pieszym przechodzącym przez jezdnię, na którą się wjeżdża. Przeczytaj także opcje dotyczące miejsc zakupu używanych samochodów. Skręcając w prawo, zasygnalizuj skręt w prawo. Jadąc drogą wielopasmową, należy skręcić w prawo z prawego pasa lub pasa ze strzałką skierowaną w prawo. Skręć w prawo, gdy jest to bezpieczne. Ustąp pierwszeństwa pieszym. Należy postępować zgodnie z instrukcjami zawartymi w oznaczeniach drogowych wskazujących sposób wykonania skrętu. Jeśli nie ma oznaczeń drogowych, należy skręcić w prawo, przejeżdżając jak najbliżej środka skrzyżowania dróg równorzędnych. Wykonując skręt w prawo na podzielonej drodze ze środkowym pasem ruchu, należy poczekać na odpowiednią lukę na nadjeżdżającym pasie ruchu. Jechać jak najdalej do środkowego podziału drogi i nie zatrzymywać się, dopóki nie będzie to bezpieczne. Przed skrętem na nieuregulowanym skrzyżowaniu upewnić się, że przestrzegane są wszystkie znaki ustąp pierwszeństwa lub stopu oraz sygnalizacja świetlna. Przed ruszeniem z krawężnika lub z miejsca parkingowego na środkowym pasie należy przez co najmniej pięć sekund sygnalizować, sprawdzając lusterka i martwe pole. Bezpieczne przejeżdżanie przez skrzyżowania, znajomość przepisów i zachowanie ostrożności za kierownicą to ważne i pomocne kroki w celu uniknięcia kolizji. Chcielibyśmy zaoferować kilka wskazówek, jak bezpiecznie poruszać się po nieuregulowanym skrzyżowaniu. Bądź cierpliwy. Niecierpliwość zwiększa emocje i zmniejsza koncentrację uwagi. Zastanów się, co mogą zrobić inni kierowcy, gdy zbliżasz się do skrzyżowania, zwłaszcza gdy zmieniasz tor jazdy. Unikaj rozpraszania uwagi. Zawsze używaj pasów bezpieczeństwa i nalegaj, aby wszyscy w pojeździe robili to samo. Pasażer bez zapiętych pasów stanie się bronią zagrażającą bezpieczeństwu innych pasażerów podczas kolizji. Nie przyspieszaj. Kierowca jadący zbyt szybko podczas zbliżania się może nie być w stanie całkowicie się zatrzymać, jeśli zajdzie taka potrzeba. Tam, gdzie sygnalizacja świetlna nie działa, obowiązują zasady zatrzymywania się w czterech kierunkach. Na skrzyżowaniu, które jest regulowane znakiem stop tylko na jednym pasie ruchu, pierwszeństwo ma ruch nieregulowany. Pojazd, który dojeżdża do skrzyżowania i zatrzymuje się jako pierwszy, zawsze ma pierwszeństwo przejazdu. Pojazdy skręcające w lewo powinny zawsze ustępować pojazdom nadjeżdżającym z prawej strony i jadącym na wprost. Należy zachować szczególną ostrożność podczas zbliżania się do dużych ciężarówek i maszyn rolniczych. Należy uważać na ciągniki siodłowe i naczepy. Kolizje te często powodują znaczne uszkodzenia pojazdów i innych obiektów. Kierowcy ciężarówek przejeżdżający przez nieuregulowane skrzyżowanie powinni mieć wystarczająco dużo czasu, aby tył pojazdu nie kolidował z ruchem poprzecznym. Zachowaj szczególną ostrożność na nieuregulowanych skrzyżowaniach o świcie, zmierzchu i w nocy, gdy nie widzisz długiej przyczepy jadącej za ciężarówką. Należy zwracać uwagę na ciężarówki i samochody ciężarowe, których boki mogą być zabrudzone lub w których nie działają urządzenia odblaskowe i inne środki zapewniające widoczność. Kierowcy ciężarówek powinni upewnić się, że kierunkowskazy i urządzenia odblaskowe działają, ponieważ po rozładunku mogą być trudniejsze do zauważenia. Ograniczanie liczby wypadków na skrzyżowaniach. Błąd ludzki jest największym czynnikiem przyczyniającym się do wypadków drogowych. Jak zmniejszyć ryzyko wypadków na nieuregulowanym skrzyżowaniu? Rondo to skuteczny sposób na ograniczenie prędkości, zmniejszający prawdopodobieństwo kolizji z dużą prędkością pod kątem prostym. Na rondzie dochodzi do znacznie mniejszej liczby i mniej poważnych wypadków niż na skrzyżowaniach z sygnalizacją świetlną lub znakami stopu. Wyraźne oznakowanie dróg i egzekwowanie przepisów ruchu drogowego to niedroga metoda poprawy bezpieczeństwa. Lepsza synchronizacja sygnalizacji świetlnej może zapobiec niektórym kolizjom między strumieniami ruchu. Lepsze oświetlenie zmniejsza prawdopodobieństwo kolizji w nocy, a także ogranicza działalność przestępczą. Piesi mogą mieć czas na rozpoczęcie przechodzenia przez jezdnię przed skrętem pojazdu. W niebezpiecznych lokalizacjach doposażenie w dwukierunkowy ruch i czterokierunkowe znaki stop może zmniejszyć liczbę wypadków. Na skrzyżowaniu typu T, które nie jest kontrolowane przez sygnalizację świetlną lub znaki drogowe, kierowca na drodze musi ustąpić pierwszeństwa przejazdu i umożliwić przejście pieszym przechodzącym przez ulicę. Dotyczy to również wjazdu na autostradę z ulicy lub drogi krajowej.